W Chorzowie można już wypożyczać rowery miejskie. Do dyspozycji mieszkańców miasta są pojazdy przeznaczone zarówno dla starszych, jak i młodszych rowerzystów.
To już kolejny nasz sezon, drugi, drugi pełny sezon, który się, się nam rozpoczyna, sezon naszych chorzowskich rowerów miejskich. Do dyspozycji mieszkańców, podobnie jak w ubiegłym roku, będzie czterysta sześćdziesiąt rowerów standardowych, takich jak tutaj na stacji, rowerów typu cargo, tandemów, a także rowerków dziecięcych. Także każdy będzie mógł znaleźć coś, coś dla siebie.
Rowery jako alternatywa dla komunikacji miejskiej mogą także pomóc w ograniczaniu rozprzestrzeniania się koronawirusa. Jednak pomimo tego, że pojazdy mają być regularnie dezynfekowane przez pracowników firmy Nextbike, to dalej należy pamiętać o konieczności zachowywania środków bezpieczeństwa w trakcie ich użytkowania.
Ludzie bardzo chętnie korzystali w poprzednich sezonach z naszych chorzowskich rowerów. Przypuszczamy, że w tym roku będzie, będzie podobnie, bo rower to jest z jednej strony oczywiście element rekreacji, ale też tak patrząc na ten czas, który mamy teraz, rower jest jednym z najbezpieczniejszych środków transportu, bezpieczniejszym od komunikacji miejskiej, także myślę, że ludzie też z tego względu korzystać z rowerów będą. Warto mieć ze sobą chociażby płyn odkażający czy, czy chusteczki odkażające, przetrzeć sobie rączki kierownicy, pamiętać, żeby korzystać z roweru właśnie w rękawiczkach. No oczywiście pamiętamy o, o maseczkach, bo bezpieczeństwo oczywiście ze strony Nextbike'a ma być zapewnione, natomiast bezpieczeństwo zależy też od nas i o tym pamiętajmy.
Ceny użytkowania chorzowskich rowerów miejskich pozostają takie same jak w zeszłym roku i wynoszą złotówkę za pierwszą godzinę jazdy, dwie za drugą, trzy za trzecią i tak dalej. Jeżeli rower był wykorzystywany przez okres krótszy niż piętnaście minut, opłata nie zostaje naliczona.